Ostatnio słyszałem kilka takich opinii, że moje zapowiedzi listy są z dupy. Nie wiem, ciężko mi o tym powiedzieć, ponieważ nie mi to oceniać, ale wiem jedno, że dzisiejsza zapowiedź listy polskiej jest z drzewa. Z drzewa może to nie jest najbardziej rozsądne i najbardziej fortunne, no ale jest jesień, która chyli się ku końcowi i z drzew spadają liście. Liście mają to do siebie, że raczej nie wskakują na drzewa, tylko odbywa się to w drugim kierunku, a na liście polskiej dzięki waszym głosom oddawanym na www.sferaumk.pl zespoły mogą albo awansować, albo spadać. Spadać tak jak liście, ale mogą również piąć się w górę. Tak więc głosujcie na sferaumk.pl. Słuchajcie, to jest trochę strasznie na tym drzewie, boję się. Mam nadzieję, że nie spadnę, mam nadzieję, że nie rozbiję się z aparatem. Zapraszam was na listę polską. Ja mam nadzieję, że szczęśliwie zejdę z drzewa. Tak jak niektórzy mówią, pochodzimy właśnie z tego miejsca, inni uważają, że nie, że stworzyło nas coś innego. Co tam sobie myślicie, to jest wasza sprawa. Trochę się stresuję. Dobra. Cześć, na razie, do usłyszenia we wtorek, 17:19. Hej!